Hej, cześć, siemanko ziomeczki, witam was w drugim odcinku z maratonu trzech filmów jak zgasić. Dzisiaj pięć sposobów jak inteligentnie zgasić kolegę. Jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu pozytywnej oceny oraz komentarza. Pamiętajcie, że teksty są z internetu, a dzisiaj gościnie ze mną Ksawery.
Siemanko i zapraszam do oglądania.
Siema kmiocie.
Percepcja mojej mentalności nie obliguje w dalszy aspekt tej sprawy. Siema leszczu.
Nie będę z tobą polemizował, gdyż pływasz w płytkim brodziku intelektualnym, a twoja dedukcja nie odpowiada mojej elokwencji.
Siema deklu.
Nie będę z tobą polemizował, ponieważ wegetujesz na niskim poziomie intelektualnym, kolidującym z moją wyrafinowaną osobowością. Siema leszczu.
Stwierdzam fakt, iż posiadasz ograniczone środki ekspresji werbalnej oraz pływasz w zbyt płytkim basenie słów, by prowadzić poprawną konwersację z moją osobą. Siema kmiocie.
Mentalność mojej osobowości nie obliguje mnie do prowadzenia z tobą merytorycznej konwersacji, ponieważ egzystujesz w dołku intelektualnym, co aktualnie koliduje z moimi imperaktywami. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dziś o piętnastej ostatni odcinek z maratonu, czyli jak zgasić nauczyciela. Nie zapomnijcie o zostawieniu pozytywnej oceny oraz komentarza. To na tyle, na razie i cześć.
Cześć.